Siemka, z tej strony Shaenize.
No i Thanatos.
I witam was w odcinku specjalnym na dziesięć subskrypcji na moim kanale. Jest tak, jest to filmik z y, serwera Minecraft, Call of Duty Mod. I tak, chcielibyśmy jeszcze na wstępie pozdrowić naszych kolegów, y, czyli Białego i Wojtka, y, czyli Wembrixa.
I... No chyba taki miał nick, nie?
No, tak mi się wydaje. Y, tak, chodź. Idziemy. Tak, na razie mało osób jest na serwie. Taki jest to pier- prawdopodobnie pierwszy serwer polski na Call of Duty Mod na Non Premium. Także tak, chodź do nich na respa. Już widzę. Jest tam!
Czekaj.
Wziąłeś sobie ammo ze spawna?
No.
No to masz szczęście. Czekaj, ja go, ja go zabiję tym, bazuką.
Kupiam. Boom. Jara się.
Jest! Desert Eagle. Dostał heada. Dawaj na respę, ja idę do nich na respa. Ej, jeden chyba tylko jest. Lol. Dwóch na jednego.
Ile? Jeden?
No jeden prawdopodobnie. Czekaj, nawalę mu tam granatów, fluszów i innych.
Uważaj.
Duperlalów.
A.
Ucieka! Nie uciekniesz mi. Daj. Daj szmato.
On minut, na, na, ma na dziewięć minut spowolnienie.
Lol.
Czekaj.
Jest, zabiłem go znowu.
A jak go zabijesz, to mi to znikło.
Double kill. Został jeszcze tylko on.
Ale tak, no on tylko jeden jest. Szkoda, że ma ich więcej tak.
No, no tak. Możemy spróbować potem na drugiej mapce, może tam ktoś będzie.
No.
Dawaj, bij go. Bo ja już tu mam... No, zabiłem go znowu. Tak, wygraliśmy. Uhu.
Znowu to pisujemy?
Wpisz, czekaj. Yy, tak, to samo. Zaspamujemy, żeby wpisywali. Yy, tak.
Czerwony.
Yy, niebieski jesteś.
Niebieski?
No, ja jestem czerwony. No.
Patrz.
Yy, świetnie. <laughs> O, jakiś czerwony. Hin, Hin pop.
Jest, jestem z tym. Niebieski, dobra.
Jesteś sam. A nie, jeszcze jeden. O, nawbijało ich dużo. Dobra.
Tak.
Teraz będzie ciekawsza gra. Ja kontra ty, to będzie dobre.
No.
Wiesz co dostaniesz? Dostaniesz oklep.
Ty dostaniesz. Ej, a ten, a ten, kulki stąd brać.
Dostaniesz oklep. No tam masz takie, że masz taką tabliczkę, tu sobie weź ammo czy coś takiego i klikasz prawym na to i bierzesz. To się tym Ja idę przejść park. Ale zabucało! Nie szarpaj tym mikrofonem, bo buczy.
Nie, spoko.
No, hopie! Ogarnij, że się.
Nim, on normalnie, normalnie jest.
No normalnie jest. Ja ci potem pokażę na nagraniu, jak buczy.
Dopiero jak liczy.
No buczało ci przed chwilą, bo żeś machał nim.
Nie machałem nim, nic nie robiłem.
No nie, ja ci, ja ci pokażę to, ja ci to potem puszczę. Zobaczysz.
dziesięć sekund jeszcze.
dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
Do boju.
Hmm. I czy mi się wydaje, czy ja jestem sam? A nie. Już to ci powiem, że nie macie szans. Już tam do...
Jak to tu muszę mi wejść amunicję, jak to.
Już tam do ciebie lecę, nawalić ci granat i tak dalej i tak dalej. <laughs> Nie masz szans. Przegrasz to.
To leć.
No, lecę. Widzę was. A raczej wasze niki. Już tam ktoś dostał. Bazuka! Pff.
Ja nie mogę spadł.
O, Bajneter. Ja walłem raz bazuką, a ten drugi dead. Dobra. Dobra, zabiję teraz ja kolejnego gościa. Mołotow! Granat!
Tak.
Mołotow! Flashbang. Yy, czemu nie wychodzicie? Kampicie na respie na nas? O, wy niedobre. Flashbang!
Czekaj, bo ja muszę amunicję wziąć.
Dostał flashem! No i dostał czachę. Walcie go! Walcie, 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 mietki, walcie! Jaram się.
Ja nie mogę, nie mogę z respa wyjść.
Nie ma z respa, zaraz dednę. Flashbang. Dednę.
Gdzie to jest bazuka? Która to jest bazuka? Ja tego nie ogarniam.
Diaksowa to jest bazuka. Yy, żelazna to jest ten M szesnaście, yy, drewniana to jest Desert Eagle, a złota to nie wiem, co to jest.
No ja nie mogę, ale jak to ma, jak ty mam się obsługiwać?
No prawym przyciskiem strzelasz. A to jest y, ten. Y, złota to jest y, L sto osiemnaście A.
Muszę mieć amunicję, nie?
Daję prawie.
Ej, muszę mieć amunicję.
No musisz. Masz tu kit amunicja, klikasz na to prawym i, i masz amunicję.
Takie.
Idę tam do nich, znowu na respa, nie macie szans.
Gdzieś i nie, i ten. Mnie chyba wywaliło z tego.
Co? Zabijcie jeszcze razy?
No.
Tak, zabij trzy razy to zrobię. Dobra, wygraliśmy znowu.
Wpisywać znowu to.
Dobra, jeszcze jedna runda i... Aha, muszę zostawić itemki, bo wygrałem sobie dwa złota. Yy, wpisywać D B dwa. Czerwony, ja niebieski. <laughs> Tak.
No.
Znowu osobno. Dobra.
Kiedy sam nie, dwóch, trzech.
Dwa na dwa chyba, nie? Ale ja jestem niebieski. Ja jestem, ja jestem niebieski, jak coś więc.
Już, nie, trzy na
Ja idę jeszcze. sześćdziesiąt sekund do startu.
minuta. To już wiem, jak to się gra. Trzeba, y, jak to było? Y, y, jak trzeba, to jest ta.
Bazuka złota to jest y, M sto osiemnaście A czy jakoś tak. Y, żelazna to jest y, M szesnaście, a drewniana to jest Desert Eagle.
No.
A kamiennej nie mogę używać, nie wiem dlaczego, chyba tylko V I P mogę.
Prawym.
No prawym się strzela, prawym.
Pół minuty. I wbijamy.
No ja przechodzę parkura. Uhu. Nie, nie, nienawidzę parkura, ale go przechodzę. No i znowu spadłem. Proszę.
Ja też.
piętnaście sekund. dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Dobra, nie macie szans. Znowu. I tak.
Dawaj amunicję.
Ale was zrobię w bambuko.
Idziemy do twojego respa.
Żebyś czasami nie zaszedł.
Widzę wasze niki też. Widzę cię tu, widzę cię tu.
Gdzie mnie widzisz?
Jaram się.
Dzień dobry. Dedłeś przeze mnie. Zrobiłem wam plecy. <laughs>
Ja nie mogę.
Widzę cię jak lecisz.
Ja stoję na respie, to jest bez sensu, bo jak ten, jak dednę, to pół godziny potem muszę tego. Spowolnienie dziewięć minut, ja nie mogę.
Jakie fajty. Fajty majty. Uhu. Dwa na jednego.
dziewięć minut tak chodzimy. Dawaj mnie zabić na respa.
Czekaj.
No.
Czekaj. Mam jedno <laughs> serduszko, także wiesz.
Na respa.
No dostałeś. No i po coś do mnie strzelił, bocie!
Za to, że mnie zabiłeś.
Nie zabiłem cię, bo ci się należało i ja ci chciałem pomóc.
Mm. Znowu bym przegrał.
<laughs>
Teraz jest trzech, uwaga.
A, bo wy jesteście czerwoni. Dawać, dawać, dawać. Dawać ich, dawać ich. Dawać ich.
Czemu ty zabiłeś?
Dawać ich.
Czy nie?
Czy to niebieskie? Tak, niebieski.
To mój facet. A gin, gin.
<laughs> Tak, możesz to tak, tak to możesz mówić do swojej metki Minecraft. Zamknij, że się tam.
Kto?
Ty, widzę cię. Się jarasz się.
Ty zamknij mordę. Mnie już uszy bolą od tego, twojego pierdolenia.
Zabiłem. Gdzie ja cię nie zabiłem? Spalił cię jakiś. Od czego ci bolą uszy?
Jak tak drzesz ryja.
Wierzę się. O kur...
Aha, już wiem, ja już wiem.
Aha. Aha, ja jestem niebieski, świetnie. Debile.
Haha.
Jakiś frajer lawem. Ja mamo. Nie. I don't like this game. I don't wanna live.
Na resztę nie ma nikogo? Hmm.
Mmm, chyba
Gdzie wy jesteście?
u was na respie. <laughs> Szatan sam. Dzień dobry. Gościu cię goni. Jej, ziomuś. Jej.
Jest tam. Dostał dwa żółki.
Artyklem go.
Ciemno.
Ten go zabił. Nie, to ten zabił naszego.
Jest tam.
Strzelam do rundy. Jest! Dostał!
Jesteś który? Widzę cię chyba, nie?
Ej, bo cię laguje.
Nie?
O, teraz nie chyba. Ej, ścięło cię tak. Muliło tak.
Bij go! Bij go! Dobra.
Siema.
I ty.
No i nie mam ammo żadnej innej broni.
Ja nie mogę, nie mam małamo.
Flashbang! O, ne Nether ci przywalił z tego. Yy, z lawa. Jest! Wygraliśmy znowu. Także tak, pamiętajcie, subskrybujcie, łapki w górę i czekajcie na inne filmiki.
Na razie.
Cześć.